Since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow.
Świętobry, moje drogie bobry. Hej, tu Gabi i witam was w trzecim vlogmasie. Dzisiaj jest Dzień Mikołaja, czyli mikołajki. Nie wiem, czy mówię wszystko tak okrężnie. My za chwilę wyjeżdżamy z działki, więc tylko żeby nagrać wam wstęp, otwieramy nasz kalendarz adwentowy w tym specjalnym jakże dniu. Są jakimś cudem dwie herbaty i dwa zadania, bo spadło z 24. Więc mój kalendarz i jego poradność mają się znakomicie, patrząc też na to, co się stało w ostatnim vlogmasie. Dzisiaj mamy taką herbatę, to jest grzaniec śliwkowy, o ile dobrze pamiętam. Dzisiaj jest niedziela, więc chyba się idealnie trafiło, żebym poszła do spowiedzi. Gdzie jest twój but? Halo? Halo, nie masz buta i nie masz prezentów. Widzisz? Dobra. Tutaj mam moje i mam mgiełkę z Victoria's Secret. Później sprawdzimy sobie jej zapach i tak dalej. Ja wiem, że to nie jest nic niezwykłego, ale czy tylko dla mnie ta szczoteczka jest tak satysfakcjonująca z wyglądu? Wczoraj ją sobie kupiłam. Tu jest lepsze światło, więc pokażę wam tą mgiełkę jeszcze raz. To jest ta Coconut Passion i ja ją sobie sama wybrałam, więc już sprawdziłam i ten zapach naprawdę mi się podoba. Wąchałam, ich było chyba 5, jak nie więcej, i już nawet nie wiedziałam, który zapach to który, ale ten mi się najbardziej podoba, bo ja lubię takie słodkie zapachy i ona właśnie taka jest, więc teraz robimy test na żywo. Jestem z niej zadowolona, bo ona super pachnie i naprawdę to jest taki słodki zapach, który ja lubię, więc jeśli ktoś chce Coconut Passion, a ja się kończę pakować i jedziemy do domku. Jestem w domu i w ogóle, czy wy to widzicie? Jestem w jeansach pierwszy raz od paru dni, tylko chyba w poniedziałek byłam w tym tygodniu w jeansach, więc po 6 dniach, czy po iluś tam dniach znowu mam jeansy. Wow! To już jest takie wydarzenie, które może się liczyć do osiągnięcia dosłownie. W ogóle zapalmy ledy. No, halo. Halo.
Tada! Wow! Zastanawiam się, czy iść na lodowisko, bo z jednej strony bym poszła, ale z drugiej strony jest mi trochę zimno i tak. No nie, nie wiem, ale jeszcze mam trochę czasu, żeby to przemyśleć. Byłam tak zdziwiona, jak byłam dzisiaj w centrum, bo było tak dużo ludzi. I jakby wydaje mi się, że to jest po prostu kwestia Mikołajek, szczególnie jak na grudzień i na temperaturę, która jest, znaczy nie jest jakoś super zimno, ale też wiecie, jest grudzień mimo wszystko. I te światełka wszystkie i ozdoby są tak ładne i tak ładnie to wszystko wygląda. Zrobimy jakiś vlogmasowy spacer i sobie pójdziemy wszystko pooglądać. Decyzja została podjęta i idę na łyżwy, robimy coś w bardziej mikołajkowym i takim zimowym stylu. Idę z moją siostrą, więc może trochę mnie nagra, ale zobaczymy, zobaczymy.
Have yourself a merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas. Up, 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 up. We go, we go.
Wróciłyśmy z lodowiska. Chciałam pójść dzisiaj dlatego, że są mikołajki i dlatego, że dają cukierki często. I były cukierki i wzięłyśmy krówki, więc robimy taste test. Chyba nie powinnam mówić pełną buzią. No, poczekaj. Jest trochę lepsze niż ze sklepu, ale są lepsze krówki. 6 na 10. Zgadzamy się. Co do chodzenia na lodowisko w Mikołajki, to to z jednej strony jest spoko, bo to jest taka rzecz jakby zimowa w pewien sposób. To jest fajne, bo to niby ma jakieś takie znaczenie, powiedzmy, ale z drugiej strony jest dużo więcej ludzi niż zwykle i ten komfort jazdy jest mniejszy, ale poszłam na lodowisko i to się liczy. Ja się obudziłam dosłownie parę minut temu i nie będę wam tego pokazywać, ale patrzcie, jak jest ładnie na dworze i jak ładnie świeci słońce. Cudownie to wygląda.
Have yourself a merry little Christmas now. And have yourself a merry little Christmas. Up, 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 up. We go, we go, we, we go, we go, we,
Czas otworzyć dzisiejsze okienko w kalendarzu. Dzisiaj jest 7. Tu. I dzisiaj w okienku nie ma nic! Co się dzieje? Co ja mam teraz zrobić? Zrobiłam ich 25, więc któreś musi być puste, chcąc, nie chcąc. I najwidoczniej to jest puste. Spróbujemy tutaj. Tutaj nie ma żadnego numerku, ale jest to okienko. I tutaj już coś mamy. Nawet dwie rzeczy. Wow! I mamy dwa zadania! Czyżby się znalazło zadanie? Nawet mamy trzy zadania. Co się dzieje? A nie, okej. Dzisiaj mam trzy rzeczy w kalendarzu, a nie dwie. Jak ktoś oglądał ostatniego vlogmasa, to zapewne wie czemu. Ja nie rozumiem, co się stało z tym kalendarzem i jakby czemu on tak drastycznie przeżywa to wszystko. Zaczynając od herbaty, to mam taką. A jeśli chodzi o zadania, to pierwsze z nich to jest doceń bliską osobę. O nie! Wstań na wschód słońca i posiedź w ciszy. Czyli takie bardzo... Jak to się mówi? O! O właśnie! Takie dosyć refleksyjne zadanko. Zobaczę za chwilę, o której jutro jest wschód słońca, bo jestem ciekawa, czy to jest tak naprawdę wcześnie, wcześnie, czy to jest tak, że jeszcze ujdzie. Ej, okej, o 7:29 jutro jest wschód słońca. To jest dobra godzina. Nie powinno być źle. Chociaż jak ja się miałam obudzić tydzień temu o 7:50 chyba, to wyglądałam, jakbym umarła, to mam wstać 20 jakby minut wcześniej, czyli o 7:30. Zobaczymy w sumie, jak to wyjdzie. Jest po 16, bardziej nawet chwila przed 17. I znowu idę na lodowisko, znaczy znowu, byłam wczoraj i idę dzisiaj, bo chcę się trochę ruszyć, żeby nie siedzieć cały dzień w domu. Ja nie wiem, czy to jest tylko mój problem. Dla mnie w domu, jak siedzę przez cały dzień, jest zimno. Dzisiaj miałam bluzkę z długim rękawem i byłam przykryta kocem, a tak to muszę być albo w bluzie, albo w swetrze, bo mi jest zimno. I nie wiem, czy to tylko w moim domu jest tak zimno, ja mam normalnie włączony kaloryfer i tak dalej. Czy to jest tylko mój problem? Bo mnie to serio zastanawia. Czy inni też tak mają, czy w moim domu może po prostu ogólnie jest zimno i dlatego jest mi zimno. Ja się zbieram na lodowisko i widzimy się jakoś potem. Wróciłam z lodowiska i znowu jest mi zimno, mam takie zimne ręce. Moja siostra ma ochotę zrobić dzisiaj kolejny dance cardio workout.
Świąteczny, bo wstawiła wczoraj Pamela, więc tak jak mówiłam, że czekam, aż Pamela i Mati wstawią, to obie wstawiły. Zrobiłyśmy i te cardio taneczne było najlepszym, jakie do tej pory robiłyśmy. W sensie mi się najbardziej podobało. Ono jest 10-minutowe, czyli jest o 5 minut krótsze niż tak tradycyjnie, powiedzmy. Ono jest takie serio bardziej taneczne niż takie jakieś typowo ćwiczenia czy coś takiego. Było chyba 30 sekund nawet takiego freestylu, więc ja mogłam się wykazać moją kreatywnością taneczną. I później zrobiłyśmy sobie jeszcze to. Ja już to robiłam po raz któryś i naprawdę tak mi się podoba ten brzuch, że też go polecam, bo on jest taki bardzo spokojny, więc jak nie macie ochoty na coś takiego super mocnego, ale jednak żeby coś zrobić i tak w miarę na chillu, to jest moim zdaniem serio idealna opcja. Ja idę się teraz kąpać i nie wiem, czy się do was jeszcze odezwę. O Boże, ja muszę jutro wstać rano. Myślę, że widzimy się jutro na naszym wschodzie słońca. Ogólnie to wstałam, ale idę spać, bo nic nie widać i ja jeszcze skorzystam z tego, że mogę spać i idę serio spać. Ja jeszcze jestem przed lekcjami, ale dosłownie zaczynam za 2 minuty. Przez cały czas leżałam, ale nie zasnęłam już. I tak doszłam do wniosku, że celem tego zadania nie było wstanie i patrzenie na słońce, tylko tak jak wczoraj mówiłam, że to jest takie bardziej zadanie jakieś refleksyjne, żeby sobie tak trochę porozmyślać, powiedzmy. Byłoby dużo bardziej przyjemnie na pewno, gdyby ten wschód słońca był widoczny, niż jak jest wszystko zachmurzone. W tym wszystkim w sumie chodziło o to, żeby dobrać takie w miarę pozytywne nastawienie do dzisiejszego dnia i tak się stało. Jestem i chcę być gotowa do dzisiejszego dnia i do tego, co się dzisiaj wydarzy. Szczerze nie mam po prostu ogromnej energii czy jakiejś werwy, żeby ten dzisiejszy dzień zacząć i tak czasami po prostu jest. I zaczynam go sobie bardzo na spokojnie. Zrobiłam sobie herbatę, która była wczoraj, ale nie zrobiłam jej wczoraj, więc zrobiłam ją dzisiaj. I powoli zaczynam dzień. Jest po 11 i mam wolną chwilę, więc sobie otworzymy dzisiejsze ósme okienko, które jest tutaj i mamy nadzieję, że... A, tutaj coś jest! Pierwsze niepopsute w tym vlogmasie i pełne okienko. Dzisiejsza herbata to jest zwykły Lipton. Zadanie też jest fajne. Co doceniasz w sobie i w swoim życiu? To jest bardzo dobre pytanie. Matko, ale jestem czerwona.
Jest po 16, ja skończyłam lekcję i jestem super zmęczona, naprawdę jestem bardzo zmęczona, nawet nie wiem czemu. Zjadłam zupę, ale nie mam w ogóle nic do zjedzenia na drugie, więc idziemy zrobić zakupy i później zrobimy obiad. Wróciłam ze sklepu i zrobiłam obiad. Patrzcie, to wygląda całkiem spoko. To są kotlety z marchewki. Wzięłam sobie majonez wegański, bo go kupiłam w Biedronce i do tego ryż. To mam jeszcze jakiś soczek czy coś takiego, więc ja sobie jem i chwilę, nie wiem, może coś obejrzę czy poprzeglądam. Ja zjadłam, nawet nie zjadłam wszystkiego, bo nie dam rady. Doszłam do wniosku, że chcę chyba o czymś powiedzieć, bo jakby czemu nie, tak w sumie, tak czysto teoretycznie. Czuję się dzisiaj naprawdę zmęczona i mam takie, Boże, przecież jest wtorek. Jeszcze mam 3 całe dni nauki w tym tygodniu i jakichś różnych zajęć, innych rzeczy i tak dalej. A czuję się dosłownie wypruta z całej energii na ten tydzień. Nie chcę się dawać i pokazywać swojej negatywnej jakiejś, powiedzmy, energii dla innych, bo to nikomu dobrze nie służy tak naprawdę. Ale też mam wrażenie, że czasami jest bardzo błędna interpretacja tego, że kogoś życie jest zajebiste i jest, nie wiem, jak ciekawe i tak dalej, i tak dalej. I to jest tak błędne i tak zgubne, bo to wcale tak nie wygląda. Każdy ma gorsze momenty i to jest całkowicie normalne. I dzisiejszy dzień wypruł mnie, wydaje mi się, że z jednej strony emocjonalnie też, bo działy się różne rzeczy, których się w ogóle nie spodziewałam, ale się stały. Czuję się taka przytłoczona, jakby dosłownie coś na mnie spadło i nie mam kompletnie siły, żeby cokolwiek robić. Ten temat, który poruszyłam między innymi w filmie Nieidealne ciało, o stresie i o tym, że nasze ciało daje nam jakieś sygnały i wydaje mi się, że moje ciało daje mi dzisiaj taki sygnał, żeby trochę po prostu zwolnić i nie narzucać na siebie takiej presji. Mam wrażenie, że ostatnio działam na dosyć wysokiej intensywności, robię dużo rzeczy, naprawdę mnie to pochłania czasowo i tak weszłam chyba trochę za bardzo w robienie wszystkiego i za mało mam czasu, że po prostu nic nie robię, a ten czas też jest potrzebny, żeby po prostu usiąść i naprawdę mieć takie coś, że nic nie robię i nie czuć się z tym źle. Przepraszam, że dzisiaj w taki negatywny sposób to kończymy, ale to jest sposób rzeczywisty i nie będę udawać, że wszystko jest okej i czuję się świetnie, bo tak nie jest. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, pa pa. Nie mam siły, serio, nie mam siły.